No siemanko, słyszałem, że potrzebujesz boosting.
No właśnie tak się składa, nie wiem, czy pamiętasz, Karot, ale ostatni mecz, jak graliśmy, to przegraliśmy i to bardzo. I chciałbym, żeby to powtórzyć, tylko nieco lepiej.
Czyli mam się postarać, tak?
Masz się postarać i słuchaj, żeby cię zmotywować, jestem w stanie zaoferować ci jakąś broń. Jakiś skin.
O, no to od razu lepiej gadasz. No teraz to może będzie mi się chciało.
<laughs> Wiesz co, ostatnio dostałem od widza akacza taka... Akacza cesarzowa, także gram nim aktualnie.
O, ładny skinek.
Ale mam na przykład Kałacha Neonowa Rewolucja, który jest oczywiście kowertem i bardzo skoczył na cenie. Aktualnie kosztuje 600 zł, także mogę ci go dać w zamian za boosting.
O,
Co ty na to?
ale za jeden mecz?
Nie, musisz mnie wboostować do globala.
O kurwa, a jaką masz rangę?
Silvera 3.
No dobra, trochę się zejdzie, ale no możemy spróbować. Dawaj, let's go, zaczynaj, Dusta 2 na. CSGO Skins to strona, gdzie możesz otworzyć skrzynki, stoczyć epickie bitwy, skorzystać z Exchangera i brać udział w regularnych eventach organizowanych na stronie. Dodatkowo z moim kodem CARROT dostajesz 2 zł i 10 groszy na start oraz 10% bonusu do każdego doładowania. Pamiętaj również o codziennej skrzynce, którą możesz otworzyć za darmo. Widzimy się na stronie. Dobra, to gramy na poważnie.
<laughs> Dobra, Karot, zaczynamy po Terro.
Dobra. No to chyba łatwiutko będzie, co?
No, mapa Terro, nie? Tak mi się wydaje. Także easy winek.
Czekaj, dobra, tylko jeżeli mam wygrać, to ja muszę jeden program sobie odpalić. Tak na szybko.
Dobra, Karot, skoro mnie boostujesz, to jakby prowadź, decyduj, to co mamy robić. Będziemy robić za tobą. Będziemy...
Dobra. Rush B, suka! Weź pakę. Dobra, dawaj do tunnel, tunnel, tunnel. O.
Nieźle. Okej, niezły boosting, nieźle.
No bo to cheater jest. No powiem ci tak, Maciek, pierwsza runda no nie najlepsza poszła z mojej strony, ale spokojnie, bo ja to bez rozgrzewki, jeszcze zimne dłonie, to wiesz co trzeba tutaj troszkę się rozgrzać i mapa anty swoją drogą.
No wiesz, to słuchaj, kurczę, ja tutaj chcę ci wysłać skina, także musisz zapieprzać, a nie jakieś przelewki.
Będzie dobrze, będzie dobrze. Teraz digielek w drugiej rundzie i będzie dobrze.
Dobra, dobra.
Bez kewa, bez kewa. Żebyś na następną miał na kałacha. Gramy jak prosi, nie?
A, tak to się gra. Tak to się gra, okej, teraz rozumiem, teraz rozumiem.
No. Bo my zabijamy pięciu. O, nam idzie. Short jest jeden. No. Gdyby nie ta ściana, dostałby głowę. Ej, on też ma Digla Blaze'a. Chyba że to twój.
<laughs> Chyba że to mój, tak, no.
Dobra, no spokojnie, to było eko.
Czyli co?
To było eko.
Kałach i tryhard. Kałach i tryhard.
Tak, teraz tryhardzik.
No wiadomo, że tak. Idę przodem jak coś, to biorę ich na siebie. Jestem mięsem armatnim.
Dawaj. Na klatę.
I to nie dlatego, że jestem gruby. O, okej. Jakieś opory się trafiły, wydaje mi się.
O takiego kałaszka mi dasz?
Nie, takiego dostałem od Kushimo, od widza, także niestety, ale go muszę sobie zachować.
Dobrze, rozumiem. No i zobacz, już pierwsza runda, 4 na 1 zostało, tylko jakiś słabiak się wywalił.
<laughs> A, ten słabiak to ja. Pozdrawiam. O, słabiak?
O, o.
Oni nie są odpaleni chyba, nie?
Tom.
<laughs> Są. Dobra. Czekaj, ten Sassy trochę taki podejrzany, ale z tego co patrzyłem, to 2700 godzin.
Nice try. Short? Nieważne.
VP
Dobra, już zaczyna chodzić, już zaczyna chodzić Maciek.
Widzisz, że tak? Już cheaty działają? Odpaliłeś się już?
Tak. Po głowie jeden. Nie żyje.
O kurde, jest CT, CT. O, ja mam respa dobrego na B.
Gdzieś. Dawaj, ja ci dam flesza i smoka na B. I wchodzisz od razu.
Dobra, dobra, dobra. Od razu wchodzę, okej, okej. Dam radę. Uff. Let's go, let's go. Nie mają szans. Od razu piknę, nie? Zobacz to, jaki resp. Idealnie, po prostu idealnie. Jestem tam pierwszy, pikuję jeden strzał i głowa.
One low.
Widzisz? Drugi strzał i głowa.
No i brawo.
Kurczę, nawet się nie spodziewał. Byłem tak szybko, po prostu speed demon. Speed demon.
One short.
I plecy. Dobra, nieważne.
Ty, Karot! Miałeś rację, jednak wygrywamy trochę. Jest git.
No.
Czyli chcesz powiedzieć, że po prostu dobra motywacja i wtedy potrafisz się też dobrze odpalić, tak?
Tak, dobra motywacja i cheatów aktywacja, no. Jest blisko?
Idę z paką. Skąd wiesz?
A lot of middle.
Bo mam cheaty.
A, okej, okej. Rozumiem to. Idę platować.
Dobrze, że tego nie widziałeś.
T-spawn.
<laughs> Aż tak tragiczny?
Zobaczysz u mnie na odcinku. <laughs>
Yeah, dobra, dobra, no na bank to wstawisz. Na pewno na bank nie wytniesz. O Jezu, dobra, nie powinienem grać kałachem, nie powinienem tym grać.
To chodź się zamień. Masz.
A co masz?
To co lubisz.
<laughs> Chyba, nie wiem, czy to dobry pomysł, mordo. Nie wiem, naprawdę.
Dobry.
Kurwa. Niezły free fryer. Dawaj, dawaj, dawaj.
O!
Dawaj, dawaj, dawaj. Nate.
Nie widziałeś tego.
Patrz to. Ale ugrał.
O, masz jednego.
Jest short?
Tak.
Short, no.
No zaraz nie będzie. To był one tap jak coś.
Dobra, dobra, dobra. Idzie ten Misztal? Idzie? Ej, gdzie on jest?
Short, rzuć najda, rzuć najda na shorta, rzuć najda, proszę, proszę. Powiedz sorry.
O kurde, sorry.
O kurwa. To za down, nie wiem. Kogo ja boostuję?
Sorry, bo mnie boostują. <laughs> Ale odleciał w ogóle, nie?
No. Dobra, co się boisz? Wchodzimy jak do siebie do domu.
Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam. Uważaj, za skrzynią, tu.
Gdzie? Tu?
No, jest.
Nie ma.
Wiem, że jest.
Nie oszukuj. Obity, obity na besie.
Ja pierdolę, czekaj.
Leży. No i widzisz, od razu inaczej.
No ale nie przegoniłeś Misztala, no Karo, co, słuchaj. W takim razie on kieruje. Muszę mu zapłacić. Musisz spiąć dupkę.
Nie. No ale pamiętaj, że wiesz, tutaj...
Musisz spiąć swój odwłok marchewiany.
Dobra, czekaj, spinam.
Marchewiany?
Dawaj, Maciek.
Ja tu jadę z nimi, pa. No dobra, jednak nie.
Już pojeździłeś?
Da, było jeżdżone.
No może nie jestem pierwszy, ale za to dobrze mi idzie.
No tak nawet, kurde, przyzwoicie. Dobra. <laughs> No tak może. Co? Ej, okej. Dobra, w końcu fragi mam jakieś. No, już nie zamykam.
Ale połykasz.
Znaczy, w sumie... No, <laughs> zamykam nadal.
Jasno.
Fleszuję ci.
Barabira barabonga.
Masz flesza.
To mogę splądować.
<laughs>
Dobry fle.
Kurwa, tak na plan.
Dobry flash. O nie, nie. Dobra, obici są. Mam 1 HP. Mogę ci dać digla, jak chcesz.
Mam digla. Właśnie walę.
Ale nie z takim skinem. Masz.
Ale mam z takim.
<laughs>
Mam. Jest dobrze.
Kurde.
Miałem więcej fragów niż on, miałem więcej fragów.
Tak?
No, 21 na 20.
Gratulacje, wow.
No i widzisz, i proszę bardzo, skinek dla mnie, widzowie. Skinek jest dla mnie. YouTuber płaci mi za boosting, to jest tytuł dzisiejszego odcinka, także zostawcie lajka dla Buliona, suba, napiszcie mu, że jest boostowany.
No, warto było, żeby mieć wygrany mecz, tak? Warto było tyle wydać.
Tak.
Pozdrawiamy serdecznie. Nara!
Hello!